Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiaj w odcinku y, sobie pojedziemy po pierwsze po nawozy, potem y, chwilę sobie położymy. Jak widzicie, Zetor brudny, zaorałem już jedno kole. Y, pojedziemy po nawozy trzypekiem z dwukółką, tam też jakieś opryski są. Pojedziemy do pana y, Edka, bo u niego tam zwykle te nawozy są jakby zwożone. Dobra, więc jedziemy. Trochę trzypek dosyć głośno chodzi, ale co poradzić. Dobra, sobie. Dobra, cyk. Dobra, jedziemy. E, ogólnie mam nadzieję, że seria wam się podoba. E, no nie jest to jakieś duże gospodarstwo, ale o to mi też chodziło, żeby to było takie zwykłe polskie gospodarstwo. Aby nie było, nie było dużo hektarów. Zwykle na seriach mamy kombajn, tutaj jeszcze nie mam kombajnu. Na razie będą po prostu do nas przyjeżdżał pan Edek, który będzie u nas po prostu usługi świadczył. Dobra, jedziemy na razie, jak widzicie, z dwukółką. Nie jest to jakoś daleko, tam gdzie my jedziemy, ale myślę, że yy, po prostu nagram dla was właśnie taki przejazd tutaj, jak jedziemy po to. Yy, jedziemy do pana Mariusza, ze względu na to, że u niego po prostu właśnie jest takie, powiedzmy, składowanie takich maszyn. To tutaj, nie, to jeszcze chyba nie tutaj. Tak, to nie tutaj. To jest tutaj raczej, jak dobrze pamiętam, tak tutaj. Dobra, więc skręcamy sobie. Dobra, jechaliśmy sobie, cyk, tu już widzę chyba. Dobra, idę tam pod dom, zaraz się zapytam. Skaszę sześćdziesiątkę na razie. Dzień dobry, panie Mariuszu. Yy, gdzie są te opryski nawozy? Głównie najpierw opryski może.
A dzień dobry, tutaj stoją przy garażu.
A, dobra, to już idę szybko. Załaduję je. Dobra, dobra. Teraz jadamy. Cyk. No może tam gdzieś na koniec jadamy. Cyk, dobra. Jest jeden. Już jeden jest. No to teraz bierzemy drugi.
Dobra, cyk. Zaraz go tu ustawimy sobie. A, ustawiłem ten na ten, mówię, tak się właśnie zdziwiłem. A jeszcze panie Mariuszu, bo ja yy, na, nawozy zamawiałem i gdzie one?
Tak, tak, jedź tam za stodołę, na pewno znajdziesz.
Dobrze, już jedziemy. Dobra, cyk, odpalam. Tak zakręcimy. Tu u pana Mariusza ciasno. On tak ogólnie się zajmuje właśnie takimi rzeczami. Zwozi tam, też on tam z tyłu ma chyba, jak dobrze pamiętam, skup u niego jest. Dobra, jedziemy. Dobra. Cyk. O, auto, dobra. Tutaj gdzieś to ze stodołą miał. A, tam chyba stoją na polu, jak dobrze widzę. Podjadę jakoś blisko, bo yy, dzwoniłem, to mówi, że akurat ładowarki nie ma yy, tutaj. Bym podjechał, jakoś spróbujemy to wrzucić na razie. Wiem, trochę może nierealistyczne, ale yy, tutaj gdzieś powinien, to, no muszę niestety na razie to tak zrobić. Potem pan Mariusz powinien już mieć z powrotem ładowarkę. Na razie mu tam komornik zabrał, yy, znaczy co. Dobra, już tutaj bierzemy. Tylko po Pudziana zadzwonię. O, dobra, Pudzian już jest. Dobra, bierzemy. O, Jezu, Jezu. Ciężkie, ciężkie, dobra, dobra. Jedziemy. Dobra, jest, jest już. A tam jeszcze mogę kawałek. O, dobra. Na razie tak będą sobie stały na dwukółce te rzeczy. O, mówiłem, tam z tyłu ma silos. Też tam chyba wymiana butli jest u niego, jak dobrze pamiętam. Może się przejedziemy do niego też tu, kiedy po prostu się z tymi butlami. Sobie zobaczycie tam wszystko. Wszystko rozliczone z tego co wiem, więc yy, dobra. Nic nie jedzie z tamtej i dobra. Tu też nic nie jedzie, dobra. Czy już jedzie, ale dobra. O, dobra. Jedziemy już. Trzypek to takich mniejszych jakichś działań, zadań jest. No będzie na pewno Pod opryskiwa-, znaczy opryskiwaczem może też, ale na pewno pod cyklopem, gdy będzie akcja obornik na przykład, to będzie Zetor pod rozrzutnikiem, a po prostu trzypek pod cyklopem, albo akcja wapna, to sześćdziesiątka będzie pod cyklopem, a Zetor pod wapniarką tam od pana tego, ale myślę, że on głównie będzie nam yy, te usługi świadczył, ze względu na to, że ma takie większe trochę R C W. Dobra, więc zjeżdżamy tutaj do nas. Skrzynka, może potem zobaczymy, czy jakieś listy są. Ale na razie trochę się śpieszę, żeby yy, długiego nie chcę jakoś nagrywać tego filmu. Ale jeszcze yy, też, żeby yy, zdążyć trochę poorać. Już jedno pole zaorałem z odcinkiem, żeby było szybciej. Dobra, skręcamy sobie, cyk. Tutaj gdzieś wjedziemy, tam może na ogród wjedziemy. W sumie możecie napisać w komentarzach, jak u was się mówi na to miejsce jakby za stodołę, czy musi po prostu za stodołę, czy na ogród. Ja akurat czasami mówię za stodołę, czasami za ogród, ale sobie go może na razie postawimy. Dobra. Teraz, a może zamknę, żeby, albo dobra, się trochę przewietrzy. Bo złodziei nie ma i tak, dobra. Teraz wchodzę i, i pokażę wam też trochę pola nasze, jakie tam po drodze będziemy mijać. Mam jeszcze trochę więcej niż tylko tamte, bo też, jak mówiłem, idziemy w buraki yy, na tej serii, więc tam pokażę wam potem większe pola takie pod buraki właśnie. Wiecie, musimy też trochę się wyrabiać, trochę słomy, trochę yy, trochę właśnie tych buraków, żeby były na zarobek, wiadomo, z czegoś trzeba też żyć trochę, yy, żeby też było trochę tam pieniędzy na o, nowe maszyny. Przejedź, przejedź, przejedź. Nie, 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 jedź, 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 gościu. Dobra. O, jedzie, teraz to. Dobra, nie jedzie też mi kurczę. Też dobra. Potem awaryjkami mignę. Dobra. Już zawracam też tutaj do pana Antka. Dobra, idziemy sobie tutaj, skręcamy. Idziemy na pole pod jeziorem takie.
To tak myślę ładnie się prezentuje pod tym zestawem, sami zaraz ocenicie dokładnie. Właśnie tu jest nasze jedno pole już zaorane. Yy, nie jest duże pole, ale no, na pewno tutaj zboże będzie teraz siane. Tam mamy na dole przy jeziorze pole kukurydzy, ale my najpierw jeszcze wjedziemy na jedno inne pole. Ze względu na to, że dokładnie, a to ściernisko jest nasze, tak. Dzisiaj na pewno całego nie zdążę, bo mam też ograniczony trochę czas na razie. Więc zaczniemy tylko trochę. To nie jest to duże pole, może od tamtej strony zajadę najpierw. I tu od razu obok mamy też naszą kukurydzę, więc yy, naprawdę spoko. Nawet kukurydza się pojawi jakaś. Mamy dużo ilości jakby krów, więc kukurydzy nie ma zbyt dużo. A na razie na ziarno yy, nie sieję, może zobaczymy yy, w przyszłym sezonie, albo jakoś. Na razie to po prostu wiecie, no na razie nie mam też aż tylu hektarów, żeby i mieć słomę i buraki, to tam wiecie. A tak, dobra, gdzie G P S tam dobra. No, za to, że nie ma G P S-a. <laughs> Dobra. Mm, tam od razu mamy jezioro i tutaj mamy właśnie te dwa pola. Od razu, o, za to się trochę kopie. Ściąga, nie? Od razu tutaj, no. Ci mówię, że G P S nie, nie chcę tutaj być aż tak kompatybilny, powiedzmy. Dobra. Chociaż może pojadę tak, jak G P S chce w sumie. O, kukurydza, dobra, cyk. Jak ten G P S chce, dobra, z tego, dobra, tutaj może pojadę. Że może będzie lepiej. Żeby już ułatwić sobie jakby to tutaj robotę. Sobie na razie na G P S-ie poorze. Możecie właśnie dać w komentarzu znać, jak wam się podoba gospodarstwo, pola, ogólnie maszyny. A ja przypnę serduszko, bo na razie nie ma jakiejś zbyt dużej ilości oglądających, ale mam nadzieję, że się to trochę też czasem zmieni. No. A już jakieś omijaki są, nie wiem, ten G P S też jest trochę taki ułomny.
Potem poprawi, dobra, na razie. O, tutaj słonecznik czyjś tutaj akurat nie znam. To jest jakiś gościu, co tam ma dzierżawę tutaj. Hopla. Cyk, no, poczekajcie. Nie, no dobrze pokazuje niby teraz. No tak jechać. G P S ma, widzę, trochę z tym pługiem jakby jest niekompatybilny aż tak. Dobra, jadę tak na razie. Gdzie muszę tak jechać, żeby potem nie będę, wiadomo, jeździł po każdym tem i poprawiał, nie? Wiecie, jakbym jechał normalnie. Dobra, no. Tak, mogę nawet wręcz jechać. Żeby to trochę podrównać. Dobra, będzie już chyba równo. Tak jest, dobra. Jadę. Pozwolę wam, widzowie, nie będzie dzisiaj tutaj jakiś długi odcinek. Yy, nie poram długo, jakoś bardzo. Zaraz będę w sumie nawet kończył. Yy, już zjadę chyba na, na gospodarstwo już, żeby yy, tutaj go nie ukradli Zetorka mojego. Czy w sumie ukraść to nie, ale mogliby jakieś tam części podkręcać albo paliwo spuścić, wiadomo. A niedawno był remont, więc wiadomo. Trochę szkoda. Na pewno. Dobra, lecimy. Dobra, jest. Cyk. Puszczam. I lecimy, no. Mówię wam, widzowie, no jakoś nie mamy tutaj dużej ilości hektarów, ale trzeba obrabiać. Może z czasem dojdą jakieś hektary, czy się kupi, czy może dzierżawę też się weźmie jakąś. Myślę, w następnym odcinku myślę, yy, raczej nie będziemy jakby kończyć tutaj orki, tylko może przywieziemy na przykład yy, zwierzęta na gospodarstwo. Już jakieś kupimy yy, i może jeszcze yy, Yy, też zaczniemy jakby rozsiewać nawóz tutaj, może jakaś uprawa, chociaż uprawa to myślę jeszcze w następnym odcinku, agregat, ra, raczej brona prędzej po ściernisku, potem agregat może. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie. O, dobra, będzie. Cyk. Akurat już to pole jest dosyć długo, już w naszym jakby yy, naszej własności. I tutaj nad jeziorkiem fajny klimat jest. No jak się w lato powiedzmy na przykład e, muci zboże albo coś jest gorąco tutaj, to można sobie na przykład e, w jeziorze iść e, się umyć jakby, po tym wykąpać o tak e, z tego kurzu. W jeziorku też fajna ochłoda na pewno. Jest ciepło. Więc no plusik. Minus już kawałek pola jest. Mm. Na razie yy, już będę chyba raczej kończył. Zrobię jeszcze ostatni przejazd tamtą. Yy, raczej już mówię, nie będę nagrywał więcej orki, bo to nie ma w sumie jakby powiem sensu. Yy, no i po prostu raczej yy, raczej po prostu już będzie, nawozy będą już pełną parą na wszystkie pola. Zobaczycie, myślę, moje to pole, pole z burakami. Yy, znaczy jeszcze na nim nie ma buraków, tylko to pole, na którym będą buraki. W sumie, no chociaż może tutaj Zetorka sobie zostawię jakby gdzieś tutaj na polu na pewno, ale widzicie, Zetorek sobie na spokojnie daje radę pod tym pługiem. Jestem bardzo mile zaskoczony w ogóle, że yy, aż tak daje radę sobie. No mamy to pług, nowy nabytek, kiedyś właśnie były te zagonówki, ale po prostu trzeba trochę mechanizować jakby gospodarstwo, że tak powiem. Mechanizacja, dobra. Tylko tu może postawię na dole gdzieś tam. Sobie niech on sobie gdzieś tutaj stoi.
No, to sobie tak go postawimy. Dobra, no to co? Do zobaczenia widzowie. A może zgaszę go. Do zobaczenia widzowie w kolejnym odcinku. Jeżeli ten wam się podobał, stawcie łapkę w górę. Yy, subskrypcję też nie pogardzę. No jakiś miły komentarz na przykład, jeżeli komentarze nie będą yy, wyłączone. Więc na razie, cześć!